Siemanko, jestem Gaweł i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj drugi tydzień z rzędu mamy Brawl News, czyli po prostu serię, w której pokazuję wam najciekawsze newsy tego tygodnia. W dzisiejszych odcinkach pogadamy sobie o nowym update'cie i o rzeczach, które są w nim dodane oraz o mistrzostwach świata w Brawl Stars. Ja już nie przedłużam i zapraszam was serdecznie na odcinek. Słuchajcie, zaczniemy od Mistrzostw Świata w Brawl Stars, bo według mnie jest to mniejszy news niż drugi. Oczywiście dzisiaj, wczoraj i jutro odbywają się finały Mistrzostw Świata. Wczoraj były w ćwierćfinały, dzisiaj są półfinały, jutro finały, więc myślę, że powinniście oglądać, są na kanale Brawl Stars komentowane przez Brawl Starsowych youtuberów niektórych. No i zapraszam was serdecznie, żeby to oglądać, naprawdę są ciekawe rozgrywki, można się wiele nauczyć, no i są niezłe akcje. Też naprawdę mega fajnie mi się podoba organizacja tego eventu, jak to wszystko wygląda epicko i ja już wam mówię, dlaczego to jest w Korei, a nie na przykład w Ameryce, w Anglii lub w Polsce, ponieważ Korea to jest główny, tak jak mówiłem w niektórych z moich odcinków, główne miejsce, gdzie naprawdę grają w Brawl Stars i główne miejsce, gdzie Brawl Stars ma swoje zarobki. Tam mają mega super swoją drugą siedzibę, no i dlatego tam właśnie za, zapragnęli mieć swoje Mistrzostwa Świata, no po prostu żeby tam się odbywały finały. No więc tak, również z okazji właśnie Mistrzostw Świata odbyły się ogłoszenie y, oczywiście kolejnych Mistrzostw Świata na rok przyszły, czyli dwa tysiące dwudziesty. Więcej informacji macie na kanale Brawl Stars, zostały one promowane właśnie tym filmem. Teraz opowiem o najciekawszej rzeczy, czyli nowym, nowym update'cie. Słuchajcie, tak, będzie parę rzeczy. Najpierw zacznijmy od tych mniej ważnych, czyli remodeli. Będzie na pewno remodel do Pam, Daryla, Kruka, Penny, Jessie. Dodatkowo do tych rzeczy będą dodane nowe tekstury oraz drobne zmiany, więc myślę, że na pewno fajnie będzie się o tym dowiedzieć. Fajnie, że o tym wiemy i fajnie, że zmieniają wygląd tych postaci, ponieważ są troszkę przestarzałe. Oraz w tym nowym update'cie będzie on dość mały, ale będzie w nim parę jeszcze ciekawych rzeczy. Na przykład możliwość dawania prezentów, nie jest to jeszcze na sto procent pewne, ale Frank tak napisał na swoim Twitterze. Myślę, że to będzie spoko rzecz, jest to zaczerpnięta rzecz z Fortnite'a. Będziecie mogli dawać prezent na przykład mi, a ja na przykład będę mógł wam dawać prezent na przykład wspierającym. I słuchajcie, w tym momencie chciałbym zaprosić was do, do wsparcia mojego kanału, który macie niebieski przycisk pod odtwarzaczem, ponieważ jeżeli wesprzecie mój kanał, to dostaniecie dostęp do świetnych bonusów, które niedługo będą odnowione, więc myślę, że naprawdę warto wspierać już od dzisiaj. Kolejną smutną rzeczą jest brak nowej postaci, niestety taka rzecz się dzieje. Teraz porozmawiam, dlaczego ten update będzie taki mały i czego możemy się spodziewać w przyszłych update'ach.
Słuchajcie, ten update jest mały, ponieważ no jest to update poprzedzający wielki update z okazji rocznicy Brawl Stars, pierwszej rocznicy od wydania Brawl Stars oraz świąteczny. To będzie mega wielki update, ponieważ to muszą być połączone dwa update'y ze sobą, czyli update świąteczny oraz update yy, po prostu rocznicowy, więc naprawdę będzie dużo rzeczy. Myślę, że naprawdę będzie nowe rozdanie Star Powerów z okazji świąt oraz wiele, wiele ciekawych rzeczy. I jeszcze teraz porozmawiamy sobie o dacie tego update'u, co będzie teraz. Będzie on dosłownie przed Czarnym Piątkiem. Musi być przed Czarnym Piątkiem, ponieważ w Czarny Piątek będzie tak jak w każdej grze Supercella oferta, która jeszcze nie została dodana do plików, według moich informacji. Zostanie dodana w tym update'cie. Kiedy jest Czarny Piątek, mówicie? dwudziestego dziewiątego listopada, czyli za dwa lub trzy tygodnie od teraz, jeżeli się nie mylę, więc myślę, że już naprawdę na dniach możemy spodziewać się update'u lub najpóźniej za tydzień, więc myślę, że naprawdę fajna rzecz, że na pewno przed końcem dostaniemy ten update. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka i zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. Jak mówiłem, jeżeli chcecie, możecie zacząć wspierać mój kanał, niebieski przycisk pod odtwarzaczem, ponieważ bardzo mi w tym pomagacie i teraz jestem w stanie składania mojego nowego komputera, więc będzie naprawdę lepsza jakość filmów od niedługiego czasu. A ja wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie, wbijajcie moje social media takie jak Facebook, Instagram, macie do nich linki w opisie. Jeśli z wami żegnam, byłem Gaweł, jestem Gaweł, no i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Siema!
I want more life for my Drake shit, and I'm getting tired of all the same shit. I wanna see my family, wanna see my friends have been slept on like my name says, and I'm pretty far from being famous, but I sure as hell ain't nameless. I just take aim, I ain't aimless, and I let it fly like a space.